Cześć, z tej strony Kasia, kosmetolog z gabinetu Infinity of Beauty. Dziś opowiem Wam o modelowaniu ust kwasem hialuronowym w technice na płasko, czyli w najmodniejszej ostatnio technice. Wyjaśnię, na czym polega, jakie daje efekty i odpowiem na najczęstsze pytania moich klientek. Na czym polega modelowanie ust na płasko? Jest to technika, w której kwas jest podawany bardzo precyzyjnie, milimetr po milimetrze, niewielkimi ilościami preparatu tworzy się w ustach piękną, gładką taflę. Dzięki temu usta mogą zachować swój naturalny kształt, ale oczywiście jeśli tego chcemy, wcale nie muszą. A uzyskany efekt daje nam subtelne powiększenie, natomiast z profilu usta są całkowicie płaskie, czyli nie odstają i nie tworzą żadnego efektu dziubka, kaczuszki, nie rzucają się w oczy. Aczkolwiek można także tą techniką wyciągnąć usta do całkiem sporej objętości, nadal uzyskując płaski profil, ale już bardziej widoczny efekt.
Klientka zgłosiła się do mnie w celu delikatnego powiększenia, nawilżenia i wyrównania drobnej asymetrii ust, która została spowodowana urazem mechanicznym. Jeśli chcesz zobaczyć, czy uda mi się sprostać jej oczekiwaniom, koniecznie zostań ze mną do końca.
Tak, tylko że właśnie jakby jak robię nawet ten kontur, no to jednak tutaj muszę go robić wyżej, nie?
Wyżej? <laughs> Okej.
Bo tak to jak robię normalnie, to mam wargę większą, to mniejszą. To też tak śmiesznie wygląda.
Techniką tą zaznaczamy kontur ust, wypełniamy je i nadajemy im objętość w tak naprawdę pożądanym przez nas kształcie i wielkości, także efekty mogą się znacznie różnić i możemy dopasować je indywidualnie do potrzeb klientki. Jak wyglądają usta zaraz po zabiegu? I z tym, słuchajcie, bywa bardzo różnie. Na pewno będzie obrzęk pozabiegowy delikatny, średni bądź mocny. Mogą się nam także zdarzyć krwiaczki, siniaczki. Mieć na uwadze, że do kilku dni musi ten efekt się ustabilizować, muszą usta się wygoić.
A co to było?
Pies szarpnął, no.
Pies. Okej, to o... I zszywali czy nie? Czy samo się zrosło?
Tak, zszywali.
Zszywali. Tam też wypycha tą czerwień, że ona tu jest taka duża, a tutaj tego nie ma, nie?
Aha, no. To jest mniejsza, no.
Także dzisiaj sobie zrobimy tak, że postaramy się tutaj jak najwięcej powyciągać, a tu tylko nawilżyć, no bo żeby już wyrównać jakby, no.
No. Było, żeby to wyrównać, nie?
Najpierw nakładamy krem znieczulający, tak żeby zabieg był w miarę możliwości komfortowy. Tutaj możemy też zobaczyć, ile czerwieni wargowej brakuje nam z jednej strony i to właśnie dzisiaj postaramy się wyrównać.
Przeciwwskazania do wykonywania takich zabiegów to m.in. ciąża, karmienie piersią, nowotwory, osoby w trakcie chemioterapii, aktywna infekcja, podwyższona temperatura ciała, choroby wirusowe, bakteryjne i grzybicze, opryszczka, nieuregulowane choroby autoimmunologiczne, a także alergie na zastosowany preparat. Modelowanie ust wykonuje się powoli, dokładnie i delikatnie, pracując milimetr po milimetrze, wyciągamy szczyty i zaznaczamy łuk Kupidyna, pracujemy nad symetrią, harmonią, delikatnie wyrównujemy symetrię, tak aby objętość po obu stronach się zgadzała. Tutaj będziemy także pracować nad powstałą w wyniku urazu blizenką. Najpierw musimy rozluźnić skórę w miejscu, w którym ona występuje. Podaję niewielką ilość preparatu, tak aby wyrównać powierzchniowo strukturę skóry i zniwelować ubytek, co zdecydowanie zniweluje widoczność blizny i poprawi komfort klientki. Następnie przechodzimy do modelowania dolnej wargi. Dół także zawsze trzeba wymodelować, żeby był nawilżony, jędrny i sprężysty, tak samo jak górna warga. Zawsze pamiętamy także o zachowaniu odpowiednich proporcji pomiędzy górą a dołem i oczywiście upewniam się, czy tafla preparatu jest idealnie gładka. W razie potrzeby delikatnie rozmasowywuję.
Bezpośrednio po zabiegu zachowujemy taką wysoką higienę ust i dłoni, nie dotykamy ust, nie całujemy się, nie przytulamy żadnych zwierzaczków, nie całujemy dzieci na przywitanie, nie nakładamy kosmetyków kolorowych wcześniej używanych typu szminki, pomadki, błyszczyki, które są po prostu niesterylne i były używane. Zawsze po zabiegu dostajecie świeży preparat, świeże masełko do ust, którym możemy takie usta smarować w dniu zabiegu. Wtedy, kiedy ta ciągłość skóry została naruszona, właśnie nie nakładamy na nią żadnych kosmetyków kolorowych. Do 2 tygodni po zabiegu nie idziemy na saunę, basen, solarium, a także na krioterapię, czyli nie przegrzewamy ust, nie zamrażamy ust, nie narażamy ich na ekstremalnie zmieniające się temperatury. I też 2 doby po zabiegu Odpuszczamy sobie siłownię, intensywne ćwiczenia fizyczne. Technika ta przeznaczona jest dla każdej kobiety, która chce zadbać o swoje usta, nawilżyć je, wyrównać delikatnie asymetrię, dla osób, których objętość ust zanikła wraz z wiekiem, bądź usta są cienkie i wąskie. Sprawdzi się zarówno dla młodszych, jak i starszych osób, które chcą podkreślić swoją urodę.
Jesteście ciekawe, jaki efekt udało się nam uzyskać? No to zobaczmy. Po zabiegu usta oczywiście są większe niż będą docelowo, zmniejszą się o jakieś 20-30% i mniej więcej po 2-3 tygodniach osiągną swoją pierwotną miękkość. Usta to nie jest chwilowy trend, tylko ważny element proporcji całej twarzy. Subtelne podkreślenie ust sprawia, że cała twarz wydaje się bardziej świeża, harmonijna i młodsza.
<laughs> Wzruszenie było.
Tak.
<laughs> To teraz chwila prawdy. Proszę lustereczko.
O kurde.
<laughs> No, nie dotykamy, nie dotykamy.
No całkiem inne. W sensie tutaj, w sensie, no widać teraz, no, że ten był bardzo nisko, nie?
Tak.
Ta strona.
Równiutko. A jak blizenka?
Nie widać jej nawet, no.
<laughs> No, w ogóle.
No w ogóle nie widać nawet.
<laughs> A proszę, proszę.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Efekt modelowania ust utrzymuje się około 12 miesięcy, jeżeli jest to pierwszy zabieg, a przy każdym kolejnym ten czas znacząco się wydłuża.
Usta zawsze stają się bardziej nawilżone, ale tylko i wyłącznie od wewnątrz, ponieważ kwas hialuronowy wiąże wodę, natomiast wiąże ją wewnątrz ust. Także od zewnątrz nadal trzeba o to nawilżenie i natłuszczenie dbać. Efekty zabiegu to naturalne podkreślenie czerwieni wargowej bądź spektakularne podkreślenie. Wszystko zależy od tego, jaki efekt klientka chce uzyskać.
A Tobie jak podoba się taki efekt? Wykonałabyś taki zabieg u siebie? Koniecznie daj znać w komentarzu. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wyglądają inne tego typu zabiegi, zasubskrybuj kanał Kosmetologia dla Ciebie i bądź na bieżąco. Do zobaczenia w następnych odcinkach.